Cześć, witam Was na kolejnym filmie z cyklu jak się przygotować do maratonu w pół roku. I dzisiaj zacznę inaczej. Dzisiaj chciałem Was zapytać, jak Wam idzie do tej pory. Czy to, co tutaj mówię, to, co przekazuję, jest zrozumiałe? Yy, jesteście w stanie korzystać z tego? Czy są jakieś niejasności? Jakby coś, to piszcie w komentarzach i będziemy działać. Natomiast na dziś przygotowałem dla Was plan treningowy na kolejny tydzień i w tym tygodniu następnym się trochę pobawimy. Mianowicie, przepraszam, w tym tygodniu robimy treningi aż cztery. Poniedziałek, środa, piątek, niedziela. Odpowiednio pięć kilometrów w poniedziałek, pięć kilometrów w środę, uwaga, sześć kilometrów w piątek i sześć kilometrów w niedzielę. Do tego proponuję Wam yy, tak trochę zabawy biegowej. Mianowicie do treningu środowego, czy tam w ramach treningu środowego dorzucamy interwały, czyli tak jak ostatnio cztery kilometry plus pięć razy odcinki po sto metrów na przemian ze sto metrów marszem. Interwał, czyli powiedzmy do tam osiemdziesięciu procent, taki szybszy bieg, yy, ale, by, ale żeby organizm poczuł, poczuł tą jednostkę. Natomiast uwaga, w niedzielę robimy sobie coś takiego, że biegniemy dwa kilometry luźno, rozgrzewkowo, bardzo wolno i potem biegniemy dwa kilometry szybko. I teraz tak, te szybko, żeby było tak w granicach osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu procent waszych możliwości, żeby nie było odcinki, ale żebyście też mogli jakby przebiec cały ten odcinek jednostajnym biegiem. I potem dwa kilometry schładzanie do domku naprawdę wolno. Jak ktoś nie będzie miał siły, może to nawet nie być bieg, tylko taki szybki marsz, ale żeby był. Powtórzę jeszcze raz. Ten odcinek niedzielny, czyli ten czwarty trening, tam będzie sześć kilometrów i robimy dwa kilometry takie rozbiegowe, yy, przygotowanie do głównego. Do tego robimy dwa kilometry szybko i starajcie się te dwa kilometry pokonać yy, płynnie, tak żeby nie było skoków czy prędkości, czy skoków tętna. I później dwa kilometry już na luzie, najlepiej truchcikiem wracamy do domku.
Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć, że nie wiem, na jakim jesteście poziomie i jeżeli ktoś z Was nie potrafi robić tych odległości, o których ja tu jeszcze mówię, niech po prostu robi tyle, ile da radę, ale z tyłu głowy musicie mieć tą świadomość, że, że te dystanse się będą zwiększać. Tutaj nie ma ciśnienia, tak jak wspomniałem we wcześniejszych filmach, kto nie oglądał, to sobie zobaczcie, tam jest wszystko mówione, jak to działa. Natomiast musicie mieć z tyłu głowy to, że dystans ten biegowy będzie się po prostu zwiększał. Nie chcę też, żebyście mieli tutaj jakieś mega duże ciśnienie, bo nie, bo już doświadczenie mi pokazało, że jesteśmy w stanie yy, nawet w krótszym okresie się przygotować, ale te pół roku to jest naprawdę taki bezpieczny, yy, bezpieczny czas, że każdy i każda z Was będzie w stanie ten maraton, czy tam z nami, czy tam samemu sobie po prostu przebiec. I wierzę, że spełnić też swoje marzenie. Tak jak mówiłem na jednym z pierwszych filmów, wiem, że wiele osób ma w planach, ma w marzeniach przebiec maraton, no i ja Wam chcę w tym pomóc. Ja tu jestem właśnie po to, żeby Wam pomóc. Natomiast, żeby to zrobić, trzeba regularnie trenować. I tak jak mówię, dzisiaj film dotyczący kolejnego tygodnia. Dla przypomnienia, na sam koniec jeszcze raz, trenujemy cztery razy w tygodniu. Poniedziałek pięć kilometrów, na spokojnie, tempo konwersacyjne, tempo tlenowe. Tłumaczyłem w ostatnich filmach, jak to ma być. W środę robimy pięć kilometrów, ale cztery kilometry luźno, tempo rozbiegowe i na koniec dorzucamy sobie interwały pięć razy sto metrów i sto metrów przerwy pomiędzy odcinkami, czyli pięć razy powtarzamy pewną sekwencję, czyli sto metrów bieg szybki i sto metrów yy, truchcik albo szybki marsz, to już jak Wam tam wyjdzie, nie? W piątek luźny trening sześć kilometrów. Starajcie się, żeby te luźne treningi na te siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu procent możliwości, na te tempo tlenowe, żeby one były w biegu ciągłym. Yy, jak robicie zdjęcia, róbcie zdjęcia po treningu. Jak korzystacie z innych rzeczy, to róbcie po treningu lub przed. Natomiast starajcie się, żeby te treningi były jak najbardziej biegiem ciągłym. Oczywiście, że jak ktoś nie ma siły lub popełni jakiś błąd, czyli na przykład za szybko zaczął, mamy czas, to są dopiero początki, to naturalnie ważniejszym jest, żeby zrobić te pięć kilometrów niż Inaczej, jak mielibyście wybrać yy, w cudzysłowie mniejsze zło, to zróbcie odległość niż pilnujcie tego dystansu. Natomiast miejcie z tyłu głowy to, żeby jednak starać się to robić. I w niedzielę yy, trening szybszy, zabawa biegowa, dwa kilometry rozgrzewkowe, wolniutko, dwa kilometry szybko i tu uwaga, powtórzę to jeszcze raz, starajcie się, żeby to był bieg płynny. Dobierzcie tak sobie prędkość tą początkową, szczególnie na tych początkowych metrach czy tam dziesiątkach metrów, aby nie za szybko doszło do tego, że zaczniecie tracić tam trochę świadomość, czy będzie oddech przyspieszony i tak dalej. Musicie to kontrolować. I dzisiaj w tym tygodniu będziemy się pierwszy raz tego uczyć. No i na koniec dwa kilometry do domku. Tyle ode mnie. Życzę Wam powodzenia w tym najbliższym tygodniu. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam poszło, kto zrobił cały tydzień. Jak macie jakieś uwagi, to piszcie też tutaj w komentarzach, wtedy będzie mi łatwiej też Wam coś jeszcze dopomóc. Natomiast oczywiście zachęcam Was do subskrypcji kanału, bo dzięki temu pomożecie mi w rozwijaniu tego, co tutaj wspólnie robimy, ale też dzięki temu ja mam większą motywację, bo wiem, że ten film będzie w stanie pomóc większej ilości osób, czy tam kanał. Wielkie dzięki, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, uważajcie na siebie i działamy. Pozdrowionka, hej!